Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Przy mikrofonie ksiądz Łukasz Szymańczuk i zapraszam bardzo serdecznie na przegląd Tygodnika Katolickiego Niedziela. Temat numeru: jak bardzo niszczą nam życie, siedem grzechów głównych. Przede wszystkim będziemy chcieli skupić się na tym, co przede wszystkim przeszkadza nam jako ludziom wierzącym w realizowaniu Bożych przykazań. Dlaczego te grzechy główne? Wiele wieków doświadczenia ludzi pozwoliło wskazać te grzechy, które mają szczególne znaczenie. O tych siedmiu grzechach głównych w Biblii i tradycji pisze ksiądz Michał Wojciechowski na stronie dwudziestej drugiej i dwudziestej trzeciej naszego tygodnika. Obecna niedziela to także tak zwany Dzień Dziennikarza, stąd też i chcemy zadać sobie pytanie, kto nami naprawdę rządzi, to w kontekście mediów, i czy mass media budują nas, czy nami manipulują, przekazują prawdę, czy kłamią, łączą ludzi, czy dzielą i gdzie w tym medialnym świecie mają swoje miejsca media katolickie. Dzień Dziennikarza to dobry czas, by uświadomić sobie, jak ogromny jest wpływ mediów na nasze życie duchowe, jak i też i życie codzienne. Więcej na stronie od dziesiątej do trzynastej. To też jest między innymi wypowiedź księdza Leszka Gęsiaka, jezuity, rzecznika prasowego Konferencji Episkopatu Polski, czy Bronisława Wildsteina, publicysty, dziennikarza, pisarza, kawalera Orła Białego, czy pani Moniki Przybysz, profesora U K S W i medioznawcy. Więcej strona dziesiąta i trzynasta. Katolicka nauka społeczna jest bardzo niedocenioną nauką, ale realizowana w praktyce ma ogromne znaczenie. Stąd też i K N S przenika politykę, nawet gdy nie zdajemy sobie z tego sprawy. Zasady katolickiej nauki społecznej są zapisane w Konstytucji R P i w prawie Unii Europejskiej, mówi Kamil Sulej, prezes zarządu Katolickiego Stowarzyszenia Civitas Christiana. Więcej w tym temacie na stronie trzydziestej drugiej i trzydziestej trzeciej. Jestem z powrotem, mówi Michał. I to w kwestii uzależnień i wyjścia z nałogów, czyli mówimy o świadectwie. Każde uzależnienie zaczyna się od tego niewinnego pierwszego razu. O tym, jak rujnuje życie całej rodziny, mówi Anna, matka narkomana. Jej historia daje wiele do myślenia i nadzieję tym, którzy wspólnie z uzależnionymi zmagają się z nałogiem. Stąd też i na stronie trzydziestej szóstej i trzydziestej siódmej poznamy między innymi historię Michała, którą opowiada pani Anna. Przejdźmy teraz do naszego dodatku wrocławskiego i na samym początku idziemy na wrocławskie Sołtysowice, ponieważ tam rozpoczęła się peregrynacja krzyża San Damiano. W tym roku mija osiemset lat od otrzymania stygmatów przez świętego Franciszka z Asyżu. W sposób szczególny uczczono to w parafii świętego Alberta Wielkiego we Wrocławiu Sołtysowicach, gdzie posługują Franciszkanie.
I w tejże parafii także rozpocznie się peregrynacja tego krzyża, ale o tym troszeczkę więcej w przyszłym tygodniu. Strona druga i trzecia to oczywiście wydarzenia z terenu archidiecezji wrocławskiej, między innymi będziemy w Oleśnicy, w Żurawinie, we Wrocławiu, w Sanktuarium Najświętszej Marii Panny Matki Bożej Łaskawej, czy też jeszcze wspominamy jubileusz parafii w Ligocie Małej, w Miliczu trzydziestolecie parafii, czy też odpust na Nowym Dworze. siedemnasty dzień września to dzień, kiedy upamiętniamy tragiczne wydarzenia, kiedy to Związek Radziecki wtargnął na ziemię polskie. I o Sybirakach. Jechali tysiące kilometrów w bydlęcych wagonach, umierali z głodu, chorób i wycieńczenia. Na Syberii w nieludzkich warunkach karczowali tajgę. siedemnastego września w sposób szczególny pamiętamy o Sybirakach i takimi historiami dzieli się z nami pan Roman Janik, który opowiada o swoich przeżyciach i tę historię chce także i przekazać czytelnikom Niedzieli Wrocławskiej. Od dziewiętnastego maja w archidiecezji wrocławskiej trwa synod archidiecezjalny. Do końca września można jeszcze dołączyć do zespołów synodalnych w naszej diecezji, w poszczególnych parafiach. Naprawdę warto zaangażować się w życie naszego Kościoła. Myślę, że tych, którzy już są w synodzie, do tego przekonywać nie trzeba, ale zachęcam, żeby spróbować podjąć się tego wysiłku, dlatego że to jest też i sprawa każdego z nas, każdego mieszkańca archidiecezji wrocławskiej, aby przede wszystkim tworzyć też i zdrową, piękną wspólnotę Kościoła. Więcej na stronie szóstej naszego dodatku. Ja z całego serca dziękuję za uwagę, zachęcam do lektury Tygodnika Katolickiego Niedziela, który możemy znaleźć między innymi w wielu parafiach archidiecezji wrocławskiej, a jeżeli w którejś parafii nie ma, to zachęcam też, żeby zachęcać do tego, aby ta prenumerata się pojawiła, lub indywidualnie można też naszą gazetę prenumerować, albo także zaglądać do Empiku, tam też można te gazety zakupić. Bóg zapłać, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.